Siema, witam w dzisiejszym odcinku, jestem Sajmonx404, a ze mną jest Hania.
Haniu!
Jesteśmy na kanale Minecraft, nie, granie u Simona. Myli mi się to zawsze i w dzisiejszym odcinku to będzie najgorszy odcinek na świecie.
Najlepszy.
Bo będę robić to, co Hania przez cały, to co Hania chce przez cały odcinek i każda jedna rzecz, której nie dam rady zrobić, to jedna rzecz, którą Hania będzie musiała zrobić w następnym odcinku, kiedy ja jej będę rozkazywać.
Co?
No, dawaj, Hania. Robię to, co chcesz.
Co by tu chcieć? Iść do wioski i aż będzie noc, zachowuj się jak tamten gość, co tam mieszka.
Co? Ale to jak będzie noc, to to zrobię. Teraz coś w dzień. Nie, co chcesz, Hania, dowolnie, no. Sorry za wyciszenie głosu swojego włączę, no.
Musisz zabić wszystkie zwierzęta, jakie przyjdą ci na drogę.
No dobra.
Oprócz kotów.
Oprócz kotów, no dobra.
<laughs> I wiesz, naszych zwierząt.
A, czyli tego konia też nie muszę zabijać.
No, nie.
Dobra, spoko. Owca, kurczak. Pierwsze wyzwanie takie lightowe trochę. Czyli takie proste, no. Ale dobra. I to czyli ma się przejść tak tutaj po okolicy, tak?
Tak, po okolicy, ale nie masz podchodzić koło napisu 100 lat Hania.
No dobra. No dobra.
Nie możesz.
No i dobra. Aha, no i co mam zrobić z tym mięsem, które dostanę? Na przykład mogę ci je oddać.
Możesz je zjeść.
Mogę... Nie wiem, bo mogę ci je oddać, nie?
Je zjeść.
To może być kolejne wyzwanie. Że na przykład, że mam ci oddać to mięso, które zdobyłem teraz.
Nie.
No chyba nie chcesz.
O, jeszcze musisz dać dwa zwierzęta.
Co?
Jeszcze dwa zwierzęta musisz dać.
Dobra, to jeszcze dwa zwierzęta. No Hania takie brutalne wyzwania jak zabijanie zwierząt daje.
I nie ma z łuku, nie ma z łuku.
Nie ma z łuku, dobra, to będę musiał na pieszkę nam podejść. Łop. No i mogę sobie zjeść to mięso, tak?
Kurczak tam jest.
Gdzie? A, i mogę sobie zjeść to mięso, tak? No dobra.
Kolejne wyzwanie.
A mama.
Nie, dobra, zjadaj szybko.
No. No, jakie jest kolejne wyzwanie?
Idź na plażę.
O nie, czekajcie, kurde.
Co?
Teraz się coś skapłem, że szum może być na nagraniu. Czekajcie. Dobra. Nie, są pozamykane. Dobra, to nie powinno być szumu, no. Najwyżej to nagramy jeszcze raz.
Idź na plażę.
No. Idę na plażę. Będę głośniej mówić może. Najwyżej sobie to ściszycie. Dobra. No, idę na plażę.
Idź na... Ojej, mam już pomysł na następny, ale on będzie bardzo trudny.
No. Czyli już świnek ani niczego nie zabijać, nie?
Dobra, idę na plażę.
Albo nie, jednak nie.
No dobra, to gdzie mam iść?
Stój! Musisz znaleźć ul. Gdzie ta pszczółka leciała?
Ul? Ul, dobra. Czy może być to ul u mnie w domu? Bo mam w ekwipunku ul.
Musi być ul, do którego ta pszczółka, którą przeskoczyła.
Kurde, tu gdzieś były ule, bo pamiętam to. Tu było dużo ulów na polanie, ale niektóre zniszczyłem, niektóre sobie zebrałem do ekwipunku.
No widzisz? Po co to było?
Ale pamiętam chyba, gdzie jest ul. W tamtą stronę jest ul. Z tego co wiem, to jest tam ul. Więc dobra, lecę sobie tam.
O, skoro w drodze jest plaży, to od razu skocz.
W butach czy bez tych butów lodowych? Bez lodowych butów, dobra.
Zaskoczyć. Zeskocz mi oczywiście.
No dobra. Chłopa! No i dobra.
Niezły skok nawet.
No w Minecrafcie się lepszych nie da robić niestety. Tam jest ul, dobra.
Pokaż.
Już mi zaliczasz? Czy mam podejść pod sam ul?
Zobaczymy, ja nie widzę.
No.
Powoli.
No, liczy się.
Okej, teraz kolejne, bardzo trudne.
No.
Zniszcz ul. Aha!
No dobra.
Pszczoły cię chyba zaczną atakować.
No, zniszczyłem. Zebrałem go sobie.
Teraz go odłóż.
W to samo miejsce?
Nie.
To gdzie?
Tak, tutaj.
Dobra. No niech będzie.
Proszę. W złą stronę.
Mhm. Na serio?
Się pilnuje każdy.
No dobra, jest dobrą.
Następne zadanie.
No.
Popływaj w akwarium.
Popływaj w akwarium, tak?
Mhm.
Naprawdę takie wyzwanie?
Mhm.
No dobra, no. Wolałbym go nie robić, ale no cóż. Zgodziłem się na ten odcinek, więc trudno, no.
Dzięki!
Idę popływać w akwarium. Dobra, jakoś będzie tu trzeba wejść.
Skakuj! O, i bez butów tych lodowych.
A no, to na pewno.
<laughs>
To nie jak tutaj wejść, żeby mi nie wylało wszystkiej całej wody. Dobra. Trudno, jakoś tutaj bokiem wejdę. O nie, ja tak nie chcę tego robić. Co mnie tu bije?
Nowy.
O nie, ten gość. To jest ten, co ten szum taki robił. Dobra. Mamy go, no to dobra.
A nie masz tutaj jakiejś drabiny?
Nie mam drabiny, Hania.
Szoj. A zbiera się szkło?
Ja mam takie coś, że się zbiera enchant taki.
Szybko!
Dobra. <laughs> O nie, bo ja też powietrza tyle nie mam, to szybka rundka. No bo nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
I sam zdobyłeś żółwia. Szacunek.
No, dzięki. Dobra.
Ja jeszcze trochę popływaj.
No i dobra.
Policz wszystkie żółwie.
O nie, raz, dwa, trzy, cztery.
Jesz?
Cztery chyba, pięć, pięć. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Ach, dobra. 5.
Tylko 5? Na pewno?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć. Mamy już.
Mi wyszło 6.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tam jest 5. No, mamy 5. Jeszcze coś z akwarium, czy już mogę iść z akwarium?
Ostatnia rzecz.
No.
Znajdź rybkę koloru różowego.
Ta, nie. To jest taka różowa.
Bardzo dobrze! Teraz uciekła, bo ci się powietrze skończy.
Dobra, i muszę się napić tego powietrza, no, wdychnąć tego trochę powietrza i już uciekać z tego akwarium. Nie, wyzwania w akwarium nie były zbyt fajne.
Mi się podobało palić żółwie.
No, po liczbie było nawet spoko, ale włażenie do akwarium to jest dość czasochłonne. Ach, dobra, mamy to. Mamy to te jedne chyba z najgorszych wyzwań.
Najlepsze!
No nie, jedne z najgorszych wyzwań mamy za sobą. Bo wiedziałem, że jakieś akwarium będzie. No to co, jakie teraz wyzwanko?
Ale miało być wieczorkiem, że mieszkasz w wiosce.
No to jest wieczór, tak? No i co mam lecieć?
No.
A mi się teraz...
Musisz udawać, że jesteś jakimś gościem, który tam mieszka.
Dobra.
Ale mam wyzwanie!
Mogę tych zabić?
Ale potem się...
Kurde, no.
Jo.
Nawet będę z nimi handlować. Dobra, to wchodzę do wioski.
Musisz się zachowywać jak zwykły gość, który jest... I czekaj.
O, siema ludzisko, już wieczór, idę se spać.
O, i jeszcze jedno. Musisz Zadzwonić dzwonem.
No dobra, i za chwilę zadzwonię dzwonem, bo jest już ranek. O siemo, stary.
Szybko musisz.
Mogę sobie tu jakie kulgatki wieśniaka sobie kupię. Ale kulgatki wieśniaka, no normalnie gadki pierwsza klasa se kupiłem, no na targu świeżutkie.
<laughs>
O, i jeszcze cegiełki na śniadanko sobie kupię. A mam jakie pyszne cegły, ham, ham, ham. Uuu, jaki dzwon.
Dobra.
Co to za dzwon? O kurde, ktoś zadzwonił w dzwon, uciekać, uciekać, a!
Teraz musisz zamknąć ich w domach.
Wszystkich? One i tak wyjdą.
No wiem, i zadzwonić w dzwon. Czemu on tak otwierają?
Nie otwierają te drzwi non stop. Mówiąc, to teraz tutaj musimy w dzwon zadzwonić, a to pozamykać ich w domach, dobra. Przypomniało mi się, dobra. Tam w ogóle wiedźma była.
No.
Mam zawalczyć z wiedźmą?
Nie.
Dobra.
Normalny ludzik walczy.
No dobra, ale to jest już koniec, już nie jestem normalnym ludzikiem.
Teraz stąd wychodź. Już w tych szmacianych gadkach wyglądasz tandetnie.
A nie, to zostaw te szmaciane gadki, fajne są. O, jak stąd wyjść? O.
Dobra, następne.
O. Nie, jak stąd wyjść? Dobra.
Musisz w nocy
O, sorry za to.
zabić wszystkie creepery.
No. Creepery, tylko creepery, tak?
Tylko.
A nie ma nocy, Hania. Więc co?
Zrobisz?
No nie, nie będę robić.
Czemu?
Bo nie chcę. Dobra. Czy ten, Hania? Dobra, to co teraz robię?
Wejdź do więzienia mojego.
O, dobra. Najwyżej poczekamy na noc, albo po prostu ją ustawię za chwilę przy cięciu. Dobra. O kurde. Nie mam aż tyle ziemi. Muszę tam wchodzić, nie?
Musisz.
Półpłytki. O, dobra, to użyjemy półpłytek.
Musisz tam wejść i zaczekać ileś minut.
O, serio?
Albo nie, w sumie gdzieś 20 sekund.
Dobra. Tu się tym podbudowaliśmy. O, jesteśmy w więzieniu Hani z wieśniaczkiem.
2,
Ale nuda.
8,
O, jaka pyszna.
12, 13, 14,
No i ci tu prezencik zostawię, wiesz?
12, 18, 19.
Zostaję ci tu prezencik. Masz tutaj tyle cegieł.
Już 20!
Czekaj.
<laughs> Ale
Prezencik ci chcę tutaj zostawić, Hania, ode mnie.
po co mi cegły?
Nie wiem, no to co kupiłem tu na targu u tych villagerów i skórzane gadki, dobra. Ja stąd teraz nie wyjdę. Dobra. To czekajcie, to widzimy się po cięciu, żeby zrobić to wyzwanie, ostatnie już wyzwanie w nocy.
Ja nie miałam jeszcze jedno.
To jakie masz jeszcze?
Dwa miałam jeszcze.
No jakie?
Jedno, że pokonaj creepery w nocy, a drugie
No, jakie?
Musisz przeżyć na dworze w burzy.
A to nie jest wyzwanie, wiesz? To jest proste. Więc dobra. Po prostu już będzie ostatnie to z creeperami.
Ale no czemu?
Więc teraz czekajcie, widzimy się zaś po cięciu. Już ostatnie wyzwanie, które będziemy tutaj robić.
Musisz pokonać wszystkie creepery, których spotkasz.
Wszystkie creepery, które spotkam.
Albo zauważę.
Albo zauważę. Aj, ci z rajdem są wkurzający, dobra. No szukam tych creeperów, no a jak nie będzie żadnych?
To pokonaj inne potwory.
A, to mam walczyć z wszystkimi potworami?
<gasps> Mam lepsze! Wszystkie potwory oprócz creeperów.
No dobra. Może być jak dla mnie. Czekaj, tutaj mam speeda. Tu jest creeper, czyli mam go nie pokonywać, tak?
Właśnie.
Siema, creeperek.
<gasps> Zombiak.
Tu mam speeda strasznego. To sobie tutaj miałam z beaconu. A to uciekam przed nim. Jak?
Przed kim?
No przed creeperem, bo nie mogę go zabić.
No
A co się stanie, jak ja go zabiję?
to nie będziesz miał wyzwania?
Aha, dobra, to nie robię. Kolejny creeper, tego zaś nie zabijam. O, z Endermanem mam też walczyć?
Tak. I nie masz mu w oczy?
Patrzę mu w oczy, gościu. Kurde, ale on jest przerażający, no. Patrzę się. Mam perłę.
Masz?
Jakieś wyzwanie z tą perłą, bo mam perłę do teleportacji. Mogę zrobić jakieś wyzwanie, mogę ją rzucić po prostu gdzieś w górę. Nie wiem, to już sorry, że ci tak sugeruję te wyzwania. O nie, creeper, creeper. O nie! Wybuch, czy to się liczy?
Nie. Jestem akurat bardzo łagodna.
Aha, ja taki nie będę, ja będę ci jakieś ciężkie wyzwania dawać.
Ale co?
Hania, jakie wyzwanie z perłą? Bo możesz mieć jakieś z perłą, bo mam perłę jedną akurat. Jak ją się rzuci, to się teleportujesz w to miejsce.
Rzuć ją na twój posąg!
Czy trafię, tak? Ja cię nie trafię, wiesz?
No postaraj się.
O, mam złoty hełm. Dobra, no to postaram się, ale nie trafię. Ja wiem, że nie trafię.
Nie, stój!
A jeszcze się zabiję. Tak, może spróbuję trafić, ale raczej nie trafię.
Już celuj!
Żenada.
Na arbuzie.
No dobra, no to chyba będziemy kończyli ten odcinek. Spodziewajcie się kolejnego odcinku z wyzwań siostry. Tak, będą takie, ale myślisz, że jak ja robiłem, to ty nie to ciebie to ominie?
Jasne, przecież tego się nie daj nigdy.
Dobra, więc skończymy ten odcinek. Na razie pa, możecie zasubskrybować kanał. Pa.
Pa, pa.